Good morning, Kambodża! Witam w kolejnym odcinku przygód z Kampotu. Zobaczymy, co się dzisiaj będzie działo. Chodźcie ze mną. No, ale pogoda już jest ładniejsza. Wczoraj świeciło słonko, dzisiaj też. Coraz mniej chmur, a coraz więcej słonka. Dobra, jedziemy. Dobra, słuchajcie. Biorę drona i lecę coś tam porobić, nie? Zakupy zrobiłem, przywiozłem do chaty. Także <clears throat> zobaczymy następny jakiś fajny punkcik jakiś. Lotus, coś tam, coś tam, nie? Dowiedziałem się od znajomych, nie? Także lecimy tam zobaczyć. Jestem ciekaw, co to za miejsce. Tam ponoć jakieś lotusy, lotosy rosną w stawie. Jakoś ładnie to wygląda prawdopodobnie. Jeszcze zobaczymy. Tutaj niedaleko niby. Niedaleko mnie. Idziemy szukać. No, słuchajcie, przyjechałem na ten punkt. Rzeczywiście, nie domyśliłbym się, że coś jest takiego tutaj fajnego. Zobaczcie. Jest pełno lotosów, jakiś staw. A tutaj niby to, nie no, ani to pagoda, ani to świątynia. No, jakiś obiekt. Być może coś tam, dzwonek jakiś wisi, dzwonią. Jakieś święto. Może tamte w tej, w tej urnie kadzidełka składają, ale może te kadzidełka palą. Ale zobaczmy, jak to wygląda. Ciekawe, czy rybki są w ogóle. A, czyli to jest taki sztuczny, sztuczny basen zrobiony. Nie widać, czy są rybki, bo jest dosyć ciemna ta woda, nie? Jest dosyć ciemna. Obejdźmy z tej strony. No tu może być fajnie. To, to może fajnie rzeczywiście wyglądać z góry. Zaraz zobaczymy. Dalej jest ten wiatr. Dalej jest ten silny wiatr, no ale co, jak przecież nie będę czekał, jak już tydzień czasu, słuchajcie, wieje. Próbę trzeba zrobić, nie? Ostrożnie, bo ostrożnie. Ale coś tam polatamy. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. O, plumeria czerwona zaczyna kwitnąć. Ale to jest jakiś miks. To jest jeszcze jakiś miks. To nie jest ta totalnie czerwona, to jest ta zmiksowana z żółtą. Piękne. Piękne te kwiaty są. O, patrzcie na tą jukę. Jaka ogromna. Soczysta. A to było chyba kiedyś jakieś, jakaś fontanna, no, tylko że nie ma wody już. <laughs> Pora sucha się zaczęła i woda wyschła, słuchajcie.
Tak, to była, to była fontanna, o, zobaczcie taką. Prawie jak, prawie jak syrenka warszawska, nie? <laughs> Muszę zobaczyć, gdzie by tu się rozpakować. Jakiś cień fajnie by było, żeby był. No nic, zobaczymy. Kolejne piękne, urocze miejsce. No dobra, udało się trochę polatać, chociaż w pewnym momencie, słuchajcie, się przestraszyłem, bo silny wiatr jest, nie? Odleciałem kawałek dalej i już pod wiatr tak wolno leciał, a bateria prawie do końca. Mówię, kurde, tylko spod... Zleć, chłopie, spod nad tego jeziorka, nie? Tam wszędzie tutaj dookoła jest chodnik. Może wylądować jakby bateria. A bateria idzie moment, jak wiaterek wieje za mocno.
Także udało się. W ostatniej chwili, jak już był tu nad placem, to zaczął trąbić, że bateria już, sygnał, nie? Bateria już jest słaba. No ale dobra, widzę, że przy takim e, mocniejszym wietrze nie za bardzo, nie, daleko, nie za daleko odlatywać, bo wtedy może być problem z powrotem. Już parę nauczek człowiek miał. Dobra, lecę dalej. Gdzie tu jechać teraz? Nie wiem, muszę od, od ten e, drona zostawić i wtedy gdzieś, gdzieś uderzymy. I zobaczymy, co dalej. Dobra, słuchajcie, jadę najpierw coś zjeść, bo głodny już jestem. Ten czas tak szybko leci, że tylko głód jest jakimś wyznacznikiem chyba. Bo głodny się robię, to znaczy, że to już jest po południu. A te zapachy z każdej strony, nie wiem, czy coś w ogóle będzie słychać przez ten szum. Strasznie wiatr wieje. Słuchajcie, przez ten tydzień czasu, jak tu jestem, codziennie naparza tak wiatrzycho, ale jakieś silne, nie? To będzie problem z tym dronem. No, będę odpalał, próbował delikatnie. Dobra, gdzie tutaj, którędy to było? A, prosto, dobra. Jedziemy na zupkę.
Don't do like this. I pay her, her if I strong, fuck the man.
Tuesday. It's on.
Uh,
On. On. <laughs> Hello. Okay, fine. Sour soup with beef. Lot of beef, okay? <laughs> Thank you. Ah, you had chi chips first? Okay, thank you. No. No i znowu zupka. No niestety, ta zupka gdzieś w tej pamięci została, także wciągamy. Smacznego. Dobra, słuchajcie, zjadłem obiadek. Teraz jadę zobaczyć, tam widziałem wczoraj, jak jechałem, fajny hotel. Wieżowiec taki, nie? Trzeba tam wbić, zobaczyć, jak to wygląda. Jedziemy. Wiem, że to było gdzieś za mostem, także spróbujemy tam wbić. Tylko teraz za którym mostem? Czekajcie, chyba tutaj. <coughs> To było dosyć daleko. Nie wiem, czy to nie na... Dobra, w każdym bądź razie musimy przejechać najpierw przez most i zobaczymy.
Jedziemy, słuchajcie, przez ten koślawy most. Jeszcze raz. Ale mam ręce, ręce popalone, kurczę, od tego słońca. Ostro daje od dwóch dni. Aż są fale na rzece, słuchajcie. A zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy. Zobaczcie, jak bugenwilia kwitnie już. Już się zaczyna suchy sezon i bugenwilia zaczyna przepięknie kwitnąć. Tu mamy to fiolet, purpurę, a z tej strony czerwona. Jeszcze kilka odmian jest, nie? Jest żółta, biała, pomarańczowa, że razem to wygląda mistrzostwo świata, nie? Dobra, ja jadę do tego dużego hotelu. Jechałem, zobaczcie. Tak się nazywa. Ktoś będzie chciał przyjechać na wakacje do Kampotu, to może się zatrzymać w takim wieżowcu. Coś pięknego. Ogromny. Palmy daktylowe, rzadko spotykane tutaj w tym klimacie. Jednak można, można. Coś tam rośnie. Dobra. Wchodzimy, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Myślałem, że basen jest u góry, ale nie. Tutaj są rybki. Tu nie ma, ale tutaj chyba widziałem. Tu chyba widziałem rybki. Gdzieś. Gdzieś mi coś przemknęło. A, tu są, zobaczcie, tam są. O, ale tu głęboko musi być. Ale woda niekoniecznie czysta, dlatego ich tak nie widać. Dobra, nieważne, wchodzimy do hotelu. O, ale potężne, patrzcie, jakie te już zdobienia świąteczne. Zdobienia świąteczne. Tuesday. Zobaczcie, jakie lobby potężne. O matko. No tu jest chłodno, jak taki jest, wiecie, nie? Sufit wysoko, to jest chłodno. This is hotel, right? Very big hotel, <laughs> very high, <laughs> I see. Uh, how much cost one room for two person for one day?
Uh, for two person, we have a, a ninety-nine dollar, one hundred sixty-eight, and uh, two hundred and ten. Yes, and and we also uh, have the villa and uh, on the building.
Aha, aha, aha. Can you show me maybe one, one room?
Yes.
Zobaczymy, jak wygląda.
I will show you uh, on the building.
I jest, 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 jest. O, ale przepotuje, jak w akwarium. No tu jest cieplej, bo to już wszystko oszklone, nie? Później zobaczymy, jak oni mają ten basenik tutaj. Zobaczcie tu, jaka, jaki hall z windami. This is elevator there, here and here.
Yes.
Three. You have three, three elevator.
Yes, we have.
Ale. Upstairs? We go?
Yes, ten, ten floor.
<laughs> Okej, okej. No zobaczymy, jak to wygląda, słuchajcie.
Trzy windy, tu jest jakby luksusowo delikatnie, nie? No nic, jedziemy na górę, na dziesiąte piętro, zobaczymy pokój. Dobra, jesteśmy. Tu na...
You can see the view.
A, właśnie. Zobaczmy, jakie tu jest view. O kurczę, coś pięknego, słuchajcie. <laughs> Ja pierdzielę. Patrzcie, tam na dole jakiś basen jest też, ale to w sąsiednim, jakimś takim chyba mniejszym korytarzu. This is the, the same hotel? The same brand? Or the same, right?
Yes, yes, sir. Yes.
Aha, aha, okej. The same owner. Ale pięknie to wygląda. Dobra, idziemy dalej zobaczyć. <laughs> Trzy windy, słuchajcie, nie? No, ale pokoiki, drzwi już widać, że to nie jest już takie tam zwykłe drewno, nie? Tylko to są już konkretne drzwi. Zaraz zobaczmy. This is uh, apartment for two person, right?
This one is uh, yes, for two person. Uh, ninety-nine dollar.
Two person. ninety-nine dollar, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć dol- dolarów. Zaraz zobaczmy, jak wygląda łazieneczka. O, jest i prysznic spory. Tu mamy, o, macie jeszcze temperaturę wyświetla. <laughs> Hej, cześć. Temperaturę, inne jakieś tam rzeczy. No, łazienka elegancko, nie? Wszystko nówka. Widać, że niedawno ząb czasu tego nie rozgryzł, ale zobaczcie, jakie drzwi grube, nie? No, to są drzwi, nie? I wiecie. A, safe też. Co, co to jest? What is this? A, I know. I know what is it.
Yeah, yeah.
<laughs> Ja, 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 suszarka do włosów, taka malutka, zobaczcie.
Okay.
Dwa łóżka, tam jest szafa chyba jakaś. Here is the fridge, right?
Yes. The fridge is yes.
A fridge is here. A, okej, jest malutka lodóweczka. Tu mamy szafę, to na jakieś tam y, walizki. Ale jaki duży telewizor konkretny, kurczę, no to tak. No ale wiecie, stówka, stówka za, za dobę. Zobaczmy, jak to wygląda y, widok z balkonu w tym hotelu. Nie no, mistrz. Widok to jest... Kurczę, jaka szeroka jest ta rzeka. Tam są te palmy, które są te wodne, które mają korzenie cały czas w wodzie i one tylko chyba tam rosną właśnie w tej wodzie. Tak, tam gdzie Ryszard pokazywał. A tam mamy te góry, to wszystko, ale piękny widok. No dobra, dziesiąte piętro, no to robi robotę, nie? Dobra, idziemy dalej. Very nice. Very nice view. <laughs> A, i jeszcze zobaczcie, jeszcze w razie czego jakby prądu zabrakło, to jeszcze latarka jest, nie? Tu podświetlane jakimiś LEDami od spodu, no, no ale to już musi wyglądać, nie? Taką cenę to już musi wyglądać. No oczywiście ekspresik do kawy, y, czajniczek też, kubeczki, woda. E, ninety-nine dollar e, all included breakfast?
Yes, sir.
With, with breakfast, yeah? Okej. Dobra, to jest znaczy dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów razem ze śniadaniem, nie? Dobra.
Can you go with me upstairs?
Uh, upstairs.
Can you show me up upstairs?
Uh, upstairs.
This is uh, okay, okay.
Yes. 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 Okay.
This is a restaurant upstairs or what?
Uh, uh, upstairs we have a sky bar, but but yes, but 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 now we are locked.
A sky bar. Ah, okay, okay. Can you show me?
We, we cannot go out.
Ah, okay, okay, okay.
We, we cannot go outside.
Okay, just, just, just see you. No, dobra, zobaczymy tylko, jak to tam w ogóle, w ogóle wygląda, nie? Jest, jest zamknięty.
This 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 one.
A, okej. Okay. <coughs> Się naciska i nie wiadomo, z której strony winda przyjedzie, nie? Są trzy, hej. <laughs> Jedziemy do góry zobaczyć, jak to tam. And swimming pool only one.
Yes, uh, uh, we have two.
Only one.
Yes, uh, but uh, on the the the, the ground.
A, two. Aha, we go later, okay?
Yes.
Okay, dobra, pójdziemy zaraz. This hotel is so high is only one in Kampot or only one higher?
Yes. Uh,
Aha, widzicie, tylko, tylko jeden jest taki e, hotel tutaj w Kampocie. Ale zobaczcie z tej strony jeszcze, o. Z tej strony, zaraz pójdziemy do góry, ale jeszcze tylko pokażę. A this is the skybar? No, up.
yes. This one is sky bar.
Skybar? O, can...
But but uh, we are we are locked. Yes, it cannot go outside.
A, can I, can I go outside?
Yes. Yes.
Mm, no kurde, szkoda, no tu był świetny widok jest, patrzcie. Tam jakaś szpiczasta góra, jak piramidka wygląda. Dobra, zobaczmy z tej strony jeszcze. No coś niesamowitego, ty. Ale weźcie tutaj, chodźcie, tu nie ma żadnej barierki tam na zewnątrz. Ktoś tu wychodzi, no pewnie dla ekipy, żeby szyby myć, nie? I tak dalej, ale pewnie się przypinają, to jest, to jest pręt taki do, do tych... A tam góry widać fajnie. Coś pięknego. Dobra, idziemy dalej. Go up? No to...
Uh, check first. I I I don't know if uh, lock lock or not.
Okej, okej.
Yes.
Okej, dobra. Zobaczymy, no bo tam u góry, ja mówię, też jest coś, ale mówi, że tam jest zbiornik na wodę i... Ale ciekawe, mówię, czy jest otwarty na zewnątrz, żeby można było wyjść zobaczyć, no. Maybe. Może jest. Otwarte czy zamknięte? O, jest! <laughs> We got it! Mamy to, zobaczcie. Ale jak to wygląda, słuchajcie. Przepięknie. No tu jest widok rzeczywiście, nie? Kurczę, masakra. No tutaj to widok, mówię wam, że <laughs> mistrzostwo, nie? Jeszcze takiego widoku, to jest chyba piętnaste. Myśmy byli na dwunaste, a zaraz zobaczę w windzie, ile tam jest ten. Ale tu jeszcze, tu się wchodzi jeszcze wyżej dwa piętra do góry, także, także tu gdzieś coś koło piętnastego piętra, patrzcie. Patrzcie na to.
I prosta droga. No, widoki tu są, powiem wam, widoki tu są mistrz, nie? Kozackie. Ta rzeka to wygląda, kurczę, jak Amazonka prawie. Dobra, idziemy dalej.
The, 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 the small one.
The small one.
Yes, over there.
Aha, over there. There? Oh my goodness.
Yeah, yeah, yeah.
Uh, here, inside?
Yes, it, inside.
Also? Down. In down, right?
Yes, it, it, we, we don't have.
Swimming pool.
We have only one, one over there, and one more is a at at at, at another building.
Only this. Aha, ah, okay, okay, okay. Okay, can we go there?
Yes.
Okay. Idziemy tam zobaczyć. Mistrzostwo świata, słuchajcie, nie? Ale tu wiatr wieje na tej wysokości, mówię, dzisiaj z dronem latałem, nie? No to rzeczywiście, nie? Dron nie daje rady, nie? Się zmagać z tym wiatrem, bo Yy, no za duży jest ten wiatr, słuchajcie. Za duży. A what, what is over there?
Yes.
What is over there?
Over there is a cannot do.
Aha.
Yes. I,
<laughs> Dobra, tam nie wolno. Jakieś magazyny może. Idziemy na...
only uh, Friday and Saturday, only two days.
Friday and Saturday.
Yes.
Only two days per week. Yeah. You have in reception uh, business card?
Yes, yes, you have.
Yeah, yeah. I make photo. O, nawet tu jest telewizorek. <laughs>
The, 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 this floor we have the room.
Czyli widzicie, byliśmy na dziewiętnastym piętrze, nie na piętnastym, tylko na dziewiętnastym, nie? No, to jest najwyższy chyba ten hotel tutaj w Kampocie, nie? Także teraz jedziemy zobaczyć tą wizytówkę. Pokażę i zobaczymy te baseny, jak to wygląda na dole, nie? Z góry to tak za bardzo nie wygląda. Z dołu pewnie ta roślinność robi robotę, no ale zobaczymy. How many rooms uh, have this, this hotel?
Uh, for uh, all we have a one hundred and fifty.
one hundred fifty rooms.
Yes.
Oh my goodness.
Yes.
<laughs> A lot of rooms for clean. <laughs> Dobra. Show me. Business card?
Uh, this is card here.
Aha. O. Czekajcie. Zaraz wam pokażę. Dobrze mam tutaj. Zobaczcie. O. W ten sposób. Ktoś może chce sobie zatrzymać stop klatkę. Będzie dobra. Ok. Okon, okon, okon. A, here. <laughs> Idziemy zobaczyć. Bo baseniki jakoś mnie najbardziej interesują. Robią robotę niektóre. O, ale to wiatrzycho wieje, to jest coś niesamowitego. Czekajcie, gdzie? Aha, ten.
And uh, you want to walk or, or, or take the car? Yes, you can uh, take the car.
Aha, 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 okej. Okay. O.
The our restaurant is over there. Yes, you, you, you can uh, take a look.
E, swimming pool is over there.
No, no, uh, the, the restaurant.
A, restaurant.
Yes, yes.
A swimming pool where?
I say food is
Over there. A, we go? O kurde, no dobra. Jedziemy, jedziemy melekcikiem. Zobaczymy, jak to wygląda.
uh, now we go to the swimming pool first.
Piękne juki. Aż taki obszar duży. O. Can you stop? Aha. <laughs> You go. <laughs> Jedziemy na basen, tak, samochodem. <laughs> O. O.
Maybe you can pay later.
Ciam, ciam, ja. Idziemy zobaczyć. Samochodem na basen przyjechaliśmy, słuchajcie. A, to jest yy, bar. A, to jest bar, a to mamy basenik. Patrzcie jak... Ale nie, no pięknie. Kurczę, słuchajcie. Ale gdzie są ludzie wszyscy? To jest takie dziwne, nie? Że niby... A jeszcze się nie pytałem właśnie, czy jest dużo ludzi, czy mało. Ale przepięknie. Nie, no jest klimat, jest klimat klimatyczny, basen. Najważniejsze, że nie jest, słuchajcie, yy, kwadratowy. Nie lubię kwadratowych basenów, to takie jakieś... Muszą mieć jakieś takie opływowe kształty, nie? Ale coś niesamowitego, patrzcie na to. I tam byliśmy u góry przed chwilą, nie? Zaczyna się robić, zaczyna się robić gorąco. Widzicie, pytałem się, czy to jest ta sama część. Tak, to należy wszystko do, do jednego właściciela. Tu i tam jeszcze dalej. Tu i tam jeszcze dalej, taki mniejszy budyneczek. No ale basen konkret, nie? Tutaj to pomieści ludzi, kurczę. Zresztą dwa baseny tak jakby, nie? Tak jakby dwa baseny. Zobacz. No barek pusty, no. Nie mają co robić, chłopaki, nie mają co robić. Where is the customer?
Customer now we are yes, not
<laughs> Not too much. Not too much. You, uh, you have fifty percent or not? Not, not yet, maybe.
for now we we have only a, a around ten room.
Ah, ten room only.
Yes, because uh, we have a much uh, yes only a we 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 can yes only Friday.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, but, but this, uh, now it starts high season, right?
Yes.
Yeah, not too much customer.
Yes, not too much.
Problem with the Thailand border, yeah?
Yes.
Maybe. Okay, we go there. Idziemy dalej. <clears throat> Idziemy dalej. O, idzie. Tak, to ja rozumiem, samochodem na basen. To można jechać, nie? Słuchajcie, samochodem po... Szkoda, że jeszcze po holu hotelowym nie, nie można jeździć, nie? Ale przepiękna roślinność dookoła. Te palmy potężne. Teraz jedziemy, jedziemy chyba na, na ten drugi, taki mniejszy, coś tam takiego było. Pokazywał z dachu. Zobaczymy. Tu też pewnie. Here is also, also room for customer? Here?
Yes, yes, yes.
Oh, aha, okay. Wszędzie są gdzieś tam rozmieszczane te pokoiki, nie? A to taką wąską, wąską aleją jedziemy na, dru na drugi basen.
Ładnie, żywopłot przycięty, dbają, nie? Ale zobaczcie, dziesięć na taki potężny hotel, dziesięć pokoi zajętych, to jest dramat, nie? To jest po prostu...
Yes, and over there we have one more swimming pool.
Ja, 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 ja. Okej, okej. Dobra, idziemy zobaczyć ten kolejny basenik. To już jest ten najmniejszy, nie? Bo tam były te... A, czyli, czyli tutaj. No też coś w sobie ma, niby kwadratowy, ale... O, tutaj już jakieś apartamenty, słuchajcie, konkret, co? Tak mi się wydaje. It's a big apartment, right?
Yes.
Yeah? A how much cost?
Uh, this is a we have a one room. We have a one hundred and ten, one hundred sixty-eight.
one hundred ten. Ah, ah, ah. For two person also, or?
Uh, yes, for two person.
For two person, oh. Can you show me?
Uh, yes.
Yeah? A wait, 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 Chamtika. Ja tylko wejdę tutaj, pokażę widzom basenik. Zobaczcie, leżaczki tu w cieniu, fajnie można sobie się położyć, nie? No niby kwadratowy basenik, ale no co, no. Ale połączony tu jakoś tak, nie? Z tym, tym. I tam widok, widok na rzekę. Tam pewnie też można podejść zaraz. Dobra, za chwilę zobaczymy. Zobaczymy tylko, jak te, jak te apartamenty tutaj wyglądają. Za ile mówił? Za sto dziesięć chyba, tak? <clears throat> Ciekawe, czy się różnią czymś. Dobra, idziemy zobaczyć. O, tu też taki jakby mini odpoczywalnia. I też winda. Also elevator. <laughs> Też winda. Jedziemy. Dobra.
This one is a one hundred and sixty-eight per night.
A, one hundred sixty-nine per night. Dobra, to jest tu. No to taki salonik jakby, nie? Tutaj kuchenno odpoczywalnia. O, no tutaj tak. No tu jest rewelacja. Słuchajcie, jaka łazienka przepotężna. <laughs> O kurde. Coś niesamowitego. Nie no, tutaj nie ma co gadać. To jest mistrzostwo. Zobaczcie, jest jacuzzi, tu jest prysznic. A, tutaj toaleta. Do kosmetyki jakieś tam. Nie no, rewelacja, kurczę, słuchajcie, zobaczcie na to. No to tu już jest apartament, co można nazwać? To można nazwać apartamentem. Ogromny telewizor, nie wiem ile on to ma, pięćdziesiąt cali? Jest i lodówka, <clears throat> łóżko, tutaj coś do siedzenia w dzień. Dlaczego? O, fotel do wypoczywania i do oglądania, do podziwiania sobie tutaj. Tu mamy biurko. No, stolik nocny, nie? Eee, czekajcie, jak to się... A, dobra. Już wiem. Okej, okej. I tu mamy tarasik, balkonik. Czyli bal... O, jeszcze taki narożny. Zobaczcie. Tu można jeszcze też posiedzieć. No coś fantastycznego. Zobaczcie, wieczorem już słońce z tamtej strony jest, to już tak nie grzeje. Można sobie popatrzeć. No widok jest kozacki, nie? Na rzekę, basenik. No i narożny, narożny balkonik, ale duży, to jest taras. Dobra, idziemy. Mamy to. Mamy to. I got it. Mamy to. Idziemy dalej.
A, i tu też można sobie, widzicie, tak jak tam w, w poprzednim, jak którymś hotelu, można te żaluzje sobie podnieść. To jest duża jedna wielka szyba. Można sobie tą żaluzję podnieść do góry i leżeć sobie w jacuzzi, tak jak tam w łazience, i oglądać sobie telewizję, nie? Albo nawet widok, jak porozsłaniamy tam <laughs> te kotary. Dobra, idziemy dalej. Hej, chciałbym podziękować wszystkim wspierającym poprzez Q R kod Buy Me Coffee. Dziękuję serdecznie.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.